To był ostatni sygnał ostrzegawczy. Później zgasły światła.
To może być rezultat na przykład potężnej katastrofy naturalnej, to może być rezultat działań sabotażowych, hybrydowych, wojennych. Blackout box powinien mieć w Polsce każdy.
Cześć! Zaczynamy raport z frontu Cytadeli. Dziś trzy tematy. U S A przerzucają Abramsy z Niemiec do Polski. Czy realne wzmocnienie wschodniej flanki NATO wreszcie staje się faktem? Wielki blackout w Europie. Czy w Polsce będą przerwy w dostawach prądu? Nasz ekspert już to przewidział. Mają potężne rakiety i chcą zatopić amerykański lotniskowiec. Kto stoi za jedną z najgroźniejszych terrorystycznych bojówek na świecie? Zaczynamy od tematu numer jeden. Amerykańska armia przerzuca Abramsy z Niemiec do Polski. U S Army rozpoczyna przerzut sprzętu wojskowego do składnicy sprzętu w Powidzu. Obiekt w Polsce jest częścią szerszego systemu składnic sprzętu amerykańskich wojsk lądowych w Europie w ramach A P S dwa. Początkowo sprzęt znajdował się na terenie składnicy sprzętu wojskowego w Mannheim, gdzie oczekiwał na ukończenie magazynów w Powidzu. O przerzucie sprzętu oficjalnie poinformowały już służby prasowe U S Army. Jaki dokładnie sprzęt trafi do Polski? W składnicy A P S dwa w Powidzu przechowywane będzie wyposażenie i pojazdy dla Brygady Pancernej U S Army. Będą to między innymi najnowsze wersje różnego typu opancerzonych wozów bojowych, jak czołgi podstawowe Abrams, bojowe wozy piechoty Bradley, bojowe wozy rozpoznania i kierowania ogniem artylerii, specjalistyczne transportery opancerzone rodziny A M P V, armatohaubice samobieżne, wozy zabezpieczenia technicznego, mosty szturmowe oraz opancerzone samochody. Obecnie U S Army przerzuciło do Powidza kompanię czternastu czołgów Abrams oraz jeden wóz zabezpieczenia technicznego. Oczywiście to zaledwie początek bardziej złożonej operacji. W magazynie znajdzie się bowiem osiemdziesiąt siedem czołgów, sto pięćdziesiąt dwa bojowe wozy piechoty oraz osiemnaście armatohaubic samobieżnych. Przerzucany sprzęt jest elementem wzmacniania wschodniej flanki NATO przez siły zbrojne U S A. A dzięki temu, że magazyny przylegają do lotniska, możliwe jest błyskawiczne przerzucanie drogą powietrzną personelu Brygady Pancernej, który pobierze cały potrzebny sprzęt wojskowy wraz z zapasami amunicji, części zamiennych, paliw i płynów eksploatacyjnych z magazynów, po czym będzie mógł się udać w rejon rozmieszczenia wojsk. To oczywiście realizacja zaplanowanego od lat procesu. U S A wcześniej przygotowały i przerzuciły sprzęt do Mannheim, bo tam znajdowała się odpowiednia infrastruktura do magazynowania wyposażenia. Teraz jest on przemieszczany do Polski wraz z ukończeniem budowy baz sprzętowych w Powidzu. Warto dodać, że kontrakty w tej sprawie podpisano jeszcze w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Przechodzimy teraz do tematu numer dwa. Wielki blackout na Bałkanach. Czy będziemy następni? Nasz ekspert już to przewidział. Albania, Chorwacja, Czarnogóra oraz Bośnia i Hercegowina, a także Grecja. W ostatnich tygodniach w mediach głośno było o poważnych problemach tych krajów z brakiem prądu. Przyczyną okazała się awaria w czarnogórskim systemie przesyłu energii elektrycznej. Dlaczego w ogóle doszło do awarii? Nie jest żadną tajemnicą, że bezpośrednio przyczyniło się do niej bardzo duże zapotrzebowanie na energię. Sytuacji nie sprzyja również fala upałów na obszarze Półwyspu Bałkańskiego oraz szczyt sezonu wakacyjnego. W regionie pojawili się turyści z całego świata, więc zapotrzebowanie na energię w celu chłodzenia jest bardzo duże. Nie jest też żadną tajemnicą, że Bałkany są newralgicznym punktem na mapie Europy. Blackout poprzedził nagły spadek możliwości dostaw energii w momencie ogromnego zapotrzebowania na moc. To był ostatni sygnał ostrzegawczy. Później zgasły światła. A jak zagrożenie blackoutem wygląda w Polsce? W ostatnich latach największe ryzyko wystąpienia blackoutu notowaliśmy przy okazji awarii jednostek węglowych. Tak było w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, gdy z systemu wypadła prawie cała elektrownia Bełchatów. Albo w czerwcu dwa tysiące dwudziestego, gdy seria awarii w kilku jednostkach, również w Bełchatowie, nałożyła się na siebie w ciągu jednego dnia. Wówczas operator poradził sobie z wyzwaniem. Jednak w rozmowie z Cytadelą redaktor naczelny portalu Energetyka dwadzieścia cztery Jakub Wiech wskazuje na pojawienie się nowych zagrożeń, jak choćby sabotażu, ataków dywersyjnych na sieci energetyczne. No dobrze, czy w takim razie Polsce grozi blackout? Zamiast zbędnego teoretyzowania warto odpowiedzieć sobie na inne, bardzo konkretne pytanie. Czy jesteśmy przygotowani na to, żeby spędzić kilka dni bez prądu? O tym, jak sobie z tym poradzić, mówi nasz ekspert. Radzi też, co powinno się znaleźć w naszym domowym zestawie Blackout Box.
Środkiem do minimalizowania zagrożenia, jeżeli chodzi o blackout, jeżeli chodzi o nasze uzależnienie, mówiąc o odbiorcach indywidualnych, od energii z systemu, z sieci elektroenergetycznej, to jest z jednej strony budowa własnych mocy wytwórczych, na przykład paneli fotowoltaicznych, a z drugiej strony budowa możliwości magazynowania tej energii wygenerowanej przez nasze przydomowe źródła. Natomiast takie rozwiązanie jest jeszcze cały czas dosyć kosztowne, natomiast mamy powody, by uważać, by, że w najbliższych latach koszty magazynów energii znacząco spadną, że to będą urządzenia, które staną się komercyjnie dostępne, dostępne dla bardzo wielu osób w Polsce i dzięki temu będziemy mogli po prostu dozbroić nasze domy w tego typu instalacje, które umożliwią stworzenie takiego no, własnego miksu energetycznego, pozwalającego na taką czarną godzinę doposażyć się przynajmniej w jakieś ograniczone podstawowe możliwości generacji energii elektrycznej.
Natomiast patrząc zupełnie szerzej, powinniśmy jednak przygotować się też na scenariusze, powiedzmy, blackoutów czy odłączeń od zasilania w, tak, z takiej perspektywy przetrwania, bo to też wynika z naszych uwarunkowań geopolitycznych, w których się obracamy, więc warto stworzyć sobie, obojętnie od tego, czy mamy mieszkanie w bloku, czy dom wolnostojący, taką skrzynkę, pakiecik, tak zwany blackout box, czyli zestaw najpo-, najpotrzebniejszych rzeczy, takich jak latarka, baterie, naładowane powerbank, powerbanki, komplet kabli, apteczka, scyzoryk, kombinerki, które byłyby w jednym miejscu, do którego mielibyśmy dostęp nawet po ciemku, bez ryzyka, że potkniemy się, czy coś tam spadnie na głowę, po to, żeby <clears throat> w sytuacji awaryjnej, która może być niezwiązana zupełnie z tym, co się dzieje w systemie elektroenergetycznym, tylko z katastrofą naturalną, czy z innego tego rodzaju zjawiskiem, żebyśmy mieli te najpotrzebniejsze elementy, które znacząco podnoszą nasze szanse na przetrwanie. To powinien mieć każdy, bo wiadomo, że takie inwestycje jak panele fotowoltaiczne no nie leżą w, w możliwościach wszystkich, natomiast blackout box powinien mieć w Polsce każdy. Więc ja bym tam widział następujące rzeczy. Przede wszystkim latarka, zarówno taka czołowa, jak i latarka do ręki, najlepiej kilka w ogóle sztuk. Zestaw baterii do nich, zestaw różnych baterii do różnych sprzętów, które mamy, apteczkę z pierwszy-, ze środkami pierwszej pomocy, ale także lekami przeciwbólowymi, które umożliwiałyby pomoc w, w, w potrzebie. Podstawowe narzędzia typu scyzoryk wielofunkcyjny, kombinerki czy multitool, koc termiczny, jakiś mały zapas takich cukierków, landrynków o długiej przydatności do spożycia, które w takich sytuacjach szokowych mogą podratować nas, jeżeli chodzi o zasób energii, bo to jest po prostu cukier, który daje nam energię, ale też uspokoić. I też najlepiej mapka najbliższej okolicy, notatnik, długopis oraz radio na baterię, takie niewielkie radyjko do wysłuchiwania komunikatów. I to wystarczy, żebyśmy znacząco podnieśli nasze szanse na przetrwanie w sytuacji kryzysowej, w sytuacji, w której musimy działać bez możliwości zasilania w energię elektryczną z sieci. Warto też, żebyśmy mieli w domu, już niekoniecznie w tym miejscu, pewien zapas gotówki na zakupy, na powiedzmy dwa trzy dni, żebyśmy mogli dokonywać zakupów bez konieczności płacenia kartą, bo terminale płatnicze działają na podstawie bezpośredniego zasilania, ale kasy fiskalne mają zapasowe zasilanie, więc w sytuacji odcięcia nas od dostaw z sieci, na przykład w perspektywie całego miasta, to mamy szansę dalej robić normalnie zakupy płacąc gotówką, bo kasy fiskalne będą działać, ale terminale płatnicze działać nie będą, tak samo jak bankomaty, więc to jest też ważny zasób. No i też woda pitna zgromadzona w, w powiedzmy dwóch, trzech zgrzewkach, jeżeli ktoś ma takie możliwości. Natomiast blackout box jest absolutnie najpotrzebniejszy i on powinien być bezwzględnie skomponowany, natomiast reszta to są takie dodatki, które po prostu możemy mieć, jeżeli mamy do tego właściwości i możliwości.
To może być rezultat na przykład potężnej katastrofy naturalnej, to może być rezultat działań sabotażowych, hybrydowych, wojennych, więc dobrze by było, gdybyśmy nawet tak po prostu mentalnie byli przygotowani na wystąpienie tego typu okoliczności. Zwłaszcza, że no, my obracamy się cały czas w rzeczywistości, w której ewentualne jakieś usterki e, związane z zasilaniem są usuwane po kilku, maksymalnie kilkunastu godzinach. A zastanówmy się, co by było, gdyby blackout rozciągnął się na okres kilku dni. No to myślę, że stworzyłoby okoliczności, w których wielu z nas po prostu by się nie odnalazło. Bo tutaj tracimy w tym momencie nie tylko <clears throat> zasilanie, jeżeli chodzi o nasze bieżące potrzeby. Tutaj najprawdopodobniej też, jeżeli mówimy o energię elektryczną, tutaj najprawdopodobniej też tracimy zasilanie w wodę, bo w sieci rurociągowe są elektryfikowane, działają na, działają na podstawie po prostu pomp, które są elektryczne i one mają zapasowe zasilanie, silniki, agregaty prądotwórcze czy silniki na benzynę czy olej napędowy. Natomiast w sytuacji, w której na przykład nie ma do, dowozu paliwa do tego zapasowego zasilania, no to żegnamy się z siecią wodociągową, więc żegnamy się z dostawami bieżącej wody. To też jest sytuacja, taki blackout dłuższy, kilkudniowy, w której większość z nas straci możliwości kontaktu z najbliższymi, bo padają nam telefony komórkowe, padają nam też stacje nadawcze, które umożliwiają łączność telekomórkową. To wszystko sprawia ogromny chaos, to sprawia, że ludzie psychicznie zaczynają czuć się obciążeni, więc w tych warunkach dobrze mieć na przykład takie radio na baterię, które umożliwia chociaż wysłuchanie komunikatów rządowych czy komunikatów lokalnych władz związanych z tym, na jakim etapie są prace nad usuwaniem skutków danej awarii czy innych informacji związanych z naszym bezpieczeństwem. No więc to jest takie wydarzenie, taki blackout, który po prostu musimy oswoić mentalnie, jeżeli chodzi o naszą psychikę.
Jak widzisz, poruszane w ramach nagrań Cytadeli tematy bardzo często dotyczą kwestii, które za wszelką cenę próbują zwalczać internetowe algorytmy. Jeśli chcesz być na bieżąco z tym, co dla Ciebie przygotowujemy, zasubskrybuj nasz kanał, włącz powiadomienia i zostaw komentarz pod tym filmem. Nie daj się zamknąć w bańce informacyjnej. Pomóż nam w starciu z algorytmami. Teraz przechodzimy do tematu numer trzy. Mają potężne rakiety i chcą zatopić lotniskowiec amerykańskiej marynarki. Jakiś czas temu media obiegła informacja o poważnym zagrożeniu ze strony proirańskich rebeliantów Huti. Bojówka chwaliła się przeprowadzeniem ataków na statki na Morzu Arabskim i Morzu Czerwonym.
Bojownicy użyli do nich rakiet przeciwokrętowych i dronów. Ataki swoje nasilili na płynące w kierunku kanału Sueskiego statki pod koniec ubiegłego roku, tuż po izraelskim ataku na strefę Gazy. W mediach pojawiły się nawet sensacyjne doniesienia o tym, że jeden z ataków przypuszczono na prowadzony przez polską załogę statek. Został on ciężko uszkodzony po ataku rakietowym przeprowadzonym przez jemeńskich rebeliantów. Co ciekawe, resort dyplomacji naszego kraju zaprzeczył, jakoby na pokładzie zaatakowanego statku w ogóle znajdowali się Polacy. W załodze statku ostrzelanego przez bojowników Huti w Zatoce Adeńskiej nie było Polaków, powiedział rzecznik Ministerstwa Spraw Zagranicznych Paweł Wroński w rozmowie z R M F F M. Skąd zatem pomyłka? Możliwe, że część członków załogi posługiwała się wydanymi w Polsce świadectwami zawodowymi lub tak zwanymi książeczkami żeglarskimi, które muszą posiadać zawodowi marynarze. Teraz o bojownikach Huti znów zrobiło się głośno. Właśnie ogłosili, że mają potężne rakiety i zatopią nimi amerykański lotniskowiec U S S Theodore Roosevelt, który płynie z regionu Pacyfiku, by strzec wód Morza Czerwonego. Jemeńscy bojownicy Huti opublikowali film, na którym grożą zniszczeniem każdego amerykańskiego lotniskowca wpływającego na Morze Czerwone. Rejon ten opuścił już U S S Dwight Eisenhower, a w jego miejsce ma niebawem pojawić się U S S Theodore Roosevelt, który płynie na Morze Czerwone po zakończeniu swojej służby na Oceanie Spokojnym. Huti zapowiedzieli, że gdy tylko lotniskowiec wpłynie na wody Morza Czerwonego, natychmiast uderzą w niego swoimi najnowszymi rakietami przeciwokrętowymi. Analitycy sugerują, że bojownicy nie mają żadnych rakiet tego typu. Ostrzegają jednak, że zostaną im one dostarczone przez Iran i Rosję. O tym, dlaczego Huti to jedna z najgroźniejszych bojówek, mówi w rozmowie z Cytadelą nasz ekspert.
Jeżeli Hezbollah jest niejako powiązany z Iranem, przede wszystkim taka cała koncepcja Wilayat el-Faqih, czyli to, że światem powinien rządzić ajatollah irański, tak Huti jest troszeczkę czymś innym. To znaczy Huti jest nurtem, który powstał z próżni, który powstał tak właściwie w wyniku rywalizacji plemienno-klanowych, religijnych w Jemenie i przy dość solidnej, ale jednak nie tak zaawansowanej pomocy Iranu, Huti wedle wyliczeń wygrało siedem ostatnich wojen domowych, z Saudami, z koalicją prowadzoną przez Saudów i generalnie i to jest, organi- to jest organizacja, która tak samo jak Hamas w Gazie, Hezbollah u siebie, czy też irackie milicje w Iraku, tworzą, tworzą rzeczywistość, czyli administrują całą przestrzenią, są to tak właściwie quasi państwem. I w tej wojnie tak właściwie no, weszli na bardzo, bardzo poważny, poważny front, to znaczy pomijając oczywiście to, że bezpośrednio atakują Izrael rakietami i dronami, które muszą przejść tysiąc sto, tysiąc dwieście, tysiąc trzysta kilometrów, czyli też kraj czwartego świata, a ma taki, a, a tutaj, to znaczy kraj, przestrzeń czwartego świata, no bo Jemen jest czwartym światem, przestrzeń w Jemenie jest czwartego świata, a mają, a, a mają takie zdolności bojowe. Do, to oczywiście e, są postrachem żeglugi na Morzu Czerwonym, e, zablokowali ciśnienie Bab al-Mandab i sukcesywnie praktycznie prawie sto okrętów i statków, e, które muszą w tę strategiczną cieśninę przypły-, przypływa-, przypływać, żeby utrzymywać handel pomiędzy Europą i Azją, no zostały uszkodzone, trafione, a wręcz niektóre zatopione przez bojowników Huti. Tak więc i tu problem jest taki, że e, nikt do Jemenu nie wejdzie. Ani Amerykanie, ani Europejczycy, ani Arabowie tym bardziej, żeby na miejscu prowadzić jakiś punkt stabilizacyjny, tak jak to miało miejsce w Afganistanie i w Iraku, ponieważ rezultat byłby analogiczny do tego, co się stało w, w Afganistanie i w Iraku. I to jest, i to jest tak właściwie znowu ta sama potęga a, słabości względem, względem wielkich, wielkich mocarstw, ponieważ wielkie mocarstwa są, no, są czułe na straty własne, są czułe na wizerunek publiczny, na interesy, na własną opinię, na, na własne społeczeństwo. Natomiast oczywiście Huti e, w takiej dość mocno prostodu-, prostoduszności e, wspierają kwestię palestyńską, bo to też trzeba wzi-, wziąć pod uwagę to, że tam są bardzo trudne warunki życia, e, ale i no jest ten czynnik ludzkiej jakiejś takiej empatii, tak? E, I tak właściwie jak się ta wojna rozpoczęła, to Sayyid Abdul Malik al-Houthi, przywódca tego ugrupowania, zapowiedział, że no, jego ugrupowanie w związku z, w związku z geografią nie weźmie udziału w tej wojnie. No ale po kilku dniach najprawdopodobniej na wyraźną prośbę z Teheranu zaczęło się, to znaczy, to znaczy zaczęły się ataki dronowe i rakietowe na miasto Eilat, to jest port w, w południowym Izraelu. No i też oczywiście za, znaczy zaczęło się to, co wszyscy wiedzieli, że do tego może dojść, ale tego sobie nikt nie życzył, czyli ataku na żeglugę morską, ponieważ to całkowicie jakby się tworzy, e, podwyższa koszty zarówno transportowe, jak i też e, przede wszystkim no, przez, przez, przez te tereny przepływają surowce energetyczne z, z Zatoki Perskiej. No, taka jest geografia, tego, tego, nie, tego nie da się ominąć i nie ma żadnej koncepcji, co z tym zrobić. Kampania koalicji e, względem rebeliantów Huti jest zupełnie nieskuteczna. Saudowie próbowali, przez siedem lat nic nie osiągnęli. A teraz jest ta obecna koalicja złożona z państw zachodnich, e, z państw zachodnich i kilku krajów arabskich też nic nie osiąga po kilku miesiącach e, działań. No, jednak fakty są takie, że Huti no, jest w stanie nie tylko atakować Izrael, nie tylko atakować żeglugę. Jest też tutaj przecież już były sytuacja taka, że kabel podwodny był, był przycięty, który łączył internet Az- Azję z Zachodem. No i też oczywiście przede wszystkim wszyscy się boją na Bliskim Wschodzie, przede wszystkim w Zatoce Perskiej tego, że Huti no, znowu ponowił swoje ataki na Dubaj, na rafinerię Ad-Dammam w Arabii Saudyjskiej i to jest realne zagrożenie. To jest realne zagrożenie, które, które tak właściwie no, w żaden sposób obecny stan świata nie jest w stanie zwalczyć.
Na tym kończymy raport z frontu. Bądź bezpieczny.